I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Cześć, ja jestem Szejn i witam Was w kolejnym materiale z serii Poradnik Co i Jak w Smite. Dziś mam dla Was kolejnego boga, a jest nim Kumbhakarna, tak zwany według legendy jako śpiący gigant i tak będziemy go nazywać, gdyż ta nazwa jest dużo łatwiejsza do wymówienia. A w Smite jest to strażnik magiczny walczący w zwarciu z mitologii hinduskiej o poziomie trudności łatwym. O, ja widzicie, mam nim rangę pierwszą, dopiero nim zaczynam, ale bardzo fajnie się nim bawię. Bardzo mi się podoba ten bóg, jeżeli chodzi o kontrolę tłumu. Jest to jeden z najlepszych tanków, jeżeli chodzi o kontrolowanie właśnie tłumu. Ale przejdźmy sobie do jego zdolności. Pasywnie jest to senny. Gdy jego zdrowie spadnie do zera, śpiący gigant nie umiera, lecz zasypia, obudzi się po 8 sekundach, a jego zdrowie i mana będą na poziomie 35%. Chyba że zostanie trafiony 6 atakami podstawowymi, plus 1 co 5 poziomów podczas snu. Czas odnowienia tej zdolności pasywnej to 180 sekund, także dużo. Chodzi o to, że jeżeli nas nikt nie trafi przez te 8 sekund, to normalnie wstaniemy i nic nam nie będzie. Ale jeżeli nam te wszystkie kuleczki pozdejmują, bo to będzie tak oznaczone, no to niestety wtedy normalnie umieramy. Zdolnością numer 1 jest powrót do przeszłości. Śpiący gigant sennie rusza naprzód. Jeśli trafi wroga, zatrzymuje się i zadaje obrażenia. Jeśli wrogiem jest sługus, rzuca nim, zadając zwiększone obrażenia każdemu wrogowi, którego trafi. Fajna zdolność do podgonienia, do odsunięcia się, do zadania obrażeń. Następnie jest to uderzenie na rauszu. Śpiący gigant uderza z wielką mocą, zadając obrażenia wszystkim wrogom przed nim oraz powodując ich zakorzenienie. Trzyma to całkiem długo, fajnie, 2 sekundy. Jest to jedna z lepszych umiejętności do kontroli tłumu, która się bardzo wiąże ze zdolnością numer 3, potężne ziewnięcie. Śpiący gigant potężnie ziewa, hipnotyzując wszystkich wrogów w zasięgu. Jeśli obudzą się przedwcześnie, ich szybkość ataku i ruchu zostanie spowolniona. Śpiący gigant może używać tej zdolności, gdy śpi. Także też fajnie, jak jesteśmy powoleni, to możemy też po prostu usypiać przeciwników. Następnie epicki cios. Śpiący gigant rusza naprzód, zatrzymuje się przy pierwszym napotkanym wrogim bogu i zadaje potężny cios wręcz, wyrzucający go w powietrze. Gdy ofiara ląduje, zadaje obrażenia obszarowe pozostałym wrogom i podrzuca ich. Też fajne, całkiem zadaje to najwięcej obrażeń z umiejętności i no, też działa w roli takiej kontroli tłumu, bo jeżeli kogoś podrzucamy, no to reszta drużyny ma czas podejść, coś przygotować.
Jeżeli chodzi o moją historię grania nim, to jeszcze się uczę, dopiero zaczynamy, 0,81. Myślę, że i tak nie jest najgorzej, bo niektórymi ikonkami mam niższy współczynnik. A co do osiągnięć, zrobione są obydwa, grając jako Kumbhakarna, za korzeń trzech lub więcej wrogich bogów jednym uderzeniem na rauszu. I następnym sługusem dostajesz ty, grając śpiącym gigantem, zabij wrogiego boga, odbijając w jego kierunku sługusa za pomocą powrotu do przeszłości. Całkiem fajne. To jest dosyć trudniejsze do zrobienia, to u góry myślę, że znacznie łatwiejsze. Co do skórek, ja jakoś nie mam niby fajnych skórek moim zdaniem i żeby mi jakieś się szczególnie bardzo u niego podobały, to chyba niekoniecznie. Chyba ten nosorożec, taki generał Noseris, całkiem fajny. Bo reszta to jest taka zaspana królewna, koszmarne sny, impreza piżamowa. No tak to średnio wygląda. Jeżeli chodzi o konstruktor i zdolności, ja zdolności u niego rozdaję po jednym punkcie do wszystkiego cały czas. Nie ma tu jakiejś większej specyfiki, nie będę tego na nowo rozdawał. Cały czas rozwijam wszystkie umiejętności jednocześnie. Nie ma on jakiejś takiej najlepszej, którą zadaje najwięcej obrażeń albo najbardziej kontroluje tłum. Najlepiej rozwijać wszystkie razem. A co do przedmiotów, w pierwszej kolejności kupuję naszyjnik Chronosa, żeby zmniejszyć tą redukcję czasu odnowienia do jak najniższego stopnia, żeby bardzo szybko przebierać tymi skillami. Następnie rękawica Teb, kamień pustki, Pridwen, korona jedelitowego cesarza i uskrzydlone ostrze. Bardzo fajnie się sprawdza ten build, mogę go wam szczerze polecić. Amulet Egidy, magiczna powłoka, eliksir mocy, eliksir potęgi, chociaż w tym przypadku lepiej kupywać eliksir obrony. I zobaczcie, jak to będzie się sprawdzało na arenie. Witam po przerwie i lecimy śpiącym gigantem. Ja w roli tanka, tutaj Thanatos, czyli nasz secret, gra jako zabójcą, Mulan to wojownik i Isis i Anubis, dwóch magów. A w przeciwnej drużynie jest Neza, zabójca, Nate i za nami łowcy, Hades mag i król Artur jako wojownik. Mogłem sobie króliki wziąć przeciwko Hadesowi, nie pomyślałem. Zbierzemy bufy dla drużyny. Nowa skórka Anubisa. Nie, jakoś nie porywa.
Minions have spawned. Hell awaits your
I idziemy bronić. A nie mamy w sumie łowcy, to ktokolwiek może wziąć tego buffa. Ładnie. Ładnie ją dopadli. Z tym buildem na początku musimy się troszkę nie afiszować, bo pierwszym jest naszyjnik Chronosa przedmiotem, co nie daje zbyt wielkiej odporności raczej. Tylko ja się zgapiłem, nie wziąłem krolików, reszta drużyny ma na szczęście. Niechętnie tu do nas chcą wyjść.
Be right back.
Ach, chciałem go trafić. Się nie udało.
You have slain an enemy.
A, udało się dopaść.
Return to base. Be right back. An enemy has been slain.
Nie zaboli. Chciałem krzyknąć retreat, niechcący kliknąłem F.
Retreat. Thanks.
No trudno.
It's a bit pointy to scratch my back with.
Ale 3 za 1 to jest dobry wynik. Wiadomo, że najlepiej byłoby, żeby nikt nie zginął, ale czasami się nie da.
Come and face me, my flame.
Ach, niewiele brakowało.
An ally has been slain. Be careful, middle.
Ach, nie trafiłem.
An enemy has been slain.
Wait to me. Rushing onward, like carving.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Super, udało nam się kogoś zabić.
Double kill. Retreat.
Niestety znowu już się spaliłem z many. Musiał uważać na tych łuczników, bo jednak będą mnie dosyć mocno oklepywać.
Oj, nie udało mi się wyjść z tego.
An ally has been slain. Killing spree. An ally has been slain.
Aj, a, chyba raczej nie przeżyję. Nie, na pewno nie przeżyję. No trudno.
Sorry, you have been slain. Okay. An enemy has been slain.
O, fajnie sobie poradzili tam.
An enemy has been slain. Thanks.
Dobra, dogoniliśmy ją. <laughs>
Waits.
U Kumby, jak widzicie, ja rozdaję umiejętności każdemu po jednej punkcie, żeby po prostu rozwijać wszystkie naraz, nie pojedynczo.
Be right back. Ultimate is down.
Dobra.
Idę do was.
An ally has been slain.
Chyba nie ma po co uciekać stąd. Neza mnie tutaj uporczywie łapie.
Has been slain.
Ale zwiejemy im. Trzeba troszkę pilnować mida co do minionów. Ach, wyrwała się królikami. O, bardzo ładnie ją tu dopadli.
An enemy has been slain.
Cały czas mnie obija. Rzucimy się.
Be careful. An ally has been slain.
No nie można na chwilę zostawić.
An enemy has been slain.
Nie.
Double kill. For Avalon! Killing spree. Thanks.
<laughs> Fajnie.
Oj, ludzie, ludzie.
You have been slain.
Zaczyna robić się nieciekawie. Po ładnym początku.
An enemy has been slain.
Hades w ogóle jak on się robi? Raczej się robi pod depsa. Lifesteala ma sporo.
Gotta run. The world is no barrier to me.
Nie wyrwę się im. Kurczę, i to jeszcze teraz tracę ten. Ach.
Solid choice. You have been slain. An enemy has been slain.
Dobra.
An enemy has been slain.
You cannot escape death.
Die! You have slain an enemy.
Ładnie. Sługusem dostajesz ty. <laughs> Dostałem jakąś umiejętność. Osiągnięcie znaczy się.
An ally has been slain.
No, jeszcze sam w to wlazłem.
An enemy has been slain. Thanks. Retreat.
No, uciekaj, uciekaj, bo...
An ally has been slain.
Ale jak się mówi uciekaj, nie, to ta się będzie obracać tam do nich. Ciężko utrzymać tą drużynę przy życiu.
Bare your souls to me.
I must
Off you go.
You cannot escape death.
Killing spree.
Ładnie, Anubis.
Lecę, lecę.
Killing spree.
Dobra. Udało nam się kolejnego.
Retreat. An enemy has been slain.
Wycofać się.
Retreat. Be right back. Double kill. Rampage.
No, musimy go wcisnąć, choćby nie wiem co.
Ultimate is down. An enemy has
No nie udało się, ale przynajmniej.
Double kill. Rampage.
Retreat.
Shut down.
Be careful. Out of mana.
No, Mulan to się nie słuchał w ogóle.
To wszedł, czy nie?
Nie wszedł. Zablokowali go.
No, dobra, tak.
No, Mulan to na razie nam kaleczy tą rozgrywkę.
Co?
Killing spree.
No, dostałem chwilę. Dobra, akurat mnie może klepać.
Minions have reached your
Ale miniony, no.
An enemy has been slain.
Kurczę, no. Nie możemy pozwalać na takie rzeczy.
Off you go. Bye-bye.
An enemy has been slain.
Super. Dało się zatrzymać.
Be right back. Retreat.
Be right
Cofajcie się.
Retreat.
Be careful. Be careful. Be careful. Okay. Be careful.
Sami widzicie, ja pinguję retreat, retreat, a Mulan już prawie w ich bazie siedzi. Nie dociera nic.
Nie w tą stronę pobiegłem.
Któryś już raz z rzędu. No ja sam jestem, dobra. Nie ma co się wychylać.
It's a bit pointy to scratch my back with.
Spróbujemy znowu kogoś złapać. Aha, Secret chyba DC dostał. Też fajnie.
No fajnie, laga miałem.
No właśnie widziałem.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Minions have reached your portal.
Fickle fight. There's nowhere to run.
An ally has
Nie.
Goodbye.
Too many little ones.
An enemy.
Silly ideas.
My way.
No jak zwykle nie w porę, dobra. Trudno.
You have been slain.
Grunt, że udało się chociaż tego Hadesa zrobić. Nie poszło to na marne. Szkoda, że mnie nie ma, byśmy wepchali giganta. No ale trudno.
An enemy has been slain.
Super, Anubis to jednak jest solidna firma.
An enemy has been slain.
Szkoda. Wyskoczył nam.
Killing spree. Retreat.
Źle robicie, że bijecie się pod samym wejściem cały czas.
Like carving. Right.
An ally has been slain.
Sharp as an icicle.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Oj, weszło.
Double kill.
Próbuję, ale nie wiem, czy wątpię, że mi się to uda.
Rampage.
Ach, podrzucił mnie, już nie mogę użyć slipa. No właśnie w tym problem, że my gramy pojedynczo wszyscy.
An ally has been slain.
No, niestety.
I have you now.
Wszedł.
Off you go.
Watch my
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
No i zabraknie, niestety. Parę tych zabraknie punktów.
Double kill.
Bo żebyśmy się naprawdę zmobilizowali na koniec, ale wątpię, że aż tak się uda.
Triple kill. Killing spree. Shut down.
Tu już nikogo nie ma.
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Super, <laughs> ale wymęczone.
No, wyszło.
<laughs> Fartnęło się, ktoś dużo życia ściągnął tej Nezie.
Good game.
Akurat miałem ulta, żeby ją dziubnąć. No i fajnie.
Ledwo, ale zeszło.
Zaraz zobaczymy szybkie podsumowanie. Komu co i jak poszło. A mi się wydaje, że całkiem sporo zabiłem jak na tanka. Anubis tutaj myślę, że damy mu przewodnika. Mulan... Nie, Mulan nic nie dostanie. <laughs> Praca zespołowa dla ISIS. I Thanatosowi też możemy dać przewodnika, nieźle grał. O, dostaliśmy osiągnięcie, sługusem dostajesz ty. Pewnie chodziło o to, żeby zabić tym skillem. O, Kumba nam potańczy. Zobaczmy na statystyki. No i tak jak myślałem, nie Thanatos, Magnum gracz, który grał Anubisem 12 na 7, 40 tysięcy obrażeń, bardzo dużo. 30 tysięcy zrobiła Mulan, no tylko że no to się nie odzwierciedla w statystykach, bo 3 na 8 to nie bardzo. 4 na 7, 14 tysięcy tylko nam zrobiła, o, to strasznie mało jak na ISIS. 32 tysiące, 12 na 9 też całkiem spoko. Ja 9 na 5 i tankiem 17 tysięcy, nawet więcej niż nasz jeden mag. Myślę, że okej. A w drużynie przeciwnej Neza zginął bardzo dużo razy, 8 na 15, 22 tysiące. Artur nieźle zagrał, 9 na 6, 32 tysiące obrażeń, dużo. 2 na 1 Hades, tak niemrawo trochę, ale prawie 30 tysięcy obrażeń, 28 to sporo. I za nami 43, też bardzo dużo, 12 na 10. I 5 na 8, tutaj Nate też nie bardzo jej to szło to granie, bo parę razy zginęła tak głupio. I jeżeli chodzi o naszego śpiącego giganta, to by było na dzisiaj tyle. Jeżeli macie do niego jakieś pytania, piszcie w komentarzach o buildy do niego dodatkowe, bo ma też taki w depsie. Możemy kiedyś coś pokombinować z nim. I piszcie, jakich bogów chcielibyście jeszcze zobaczyć. I widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!